Witam, tu Aristejo. W dzisiejszym odcinku pokręcimy się troszkę tutaj po okolicy. Postaramy się możliwie dużo rozszabrować. No ale tutaj akurat się to nie uda. Tylko czy ja chcę kasę? Ja raczej bym chciał... O, zielona runka. I to też. I tu można by zajrzeć. Może odciągnę armię przeciwnika. A jeszcze może zobaczmy, co tutaj jest tak na pierwszy rzut oka. Bo jeszcze tutaj nie byłem. Oj, tu blisko jednostka stoi. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się tu zbliżać. A jakie szanse? Aha. To może nie. Może tylko tu. Tu by pasowało, ale nie. Tam ktoś też stoi. Wycofujemy się. O, to się przyda. Oni niestety byli bliżej, więc to mogłoby się tylko źle dla mnie skończyć. O, właśnie. Teraz tutaj. To. Ciernie niestety. Czyli nic ciekawego. Szukajmy dalej. Tu jakieś pobojowisko, tu jakaś wioska była. O! I coś na mnie czeka. Tylko teraz problem polega na tym, żeby... Może właśnie odciągnę ich. O. No chodźcie. Hej. Oj. Jest. No dobrze, i to teraz tutaj. Stary Enund. Stać, kto tam? Do licha. Jestem Olaf, syn Tormunda Dzikiego z Nordling. Mam wiadomość od twego króla, Ingwara. Wzywa wszystkich pozostałych przy życiu do obrony ocalałej wioski.
Mówisz, że przysłał cię Ingvar. Nie umarli, nie pożarli jeszcze tego starego dorsza? Nic dziwnego, każdemu by stanął w gardle. Mów mi, stary Enund. Nigdzie się stąd nie ruszam, zaczekam. Pomoc nadciągnie od morza. Wszystkie statki się rozbiły, obawiam się, że pomoc nie nadciąga. Mimo to chyba tu zostanę. Ale może mógłbyś wyświadczyć mi przysługę. W Odinghelde mieszka wdowa Ulryka. Kiedyś nawet myślałem, czy się z nią nie ożenić. Umie przygotować pysznego, peklowanego śledzia. Odnadź jej dom, zawsze trzyma beczkę śledzi w piwnicy. Jeśli je tam znajdziesz, przynieś mi je. Z szacunku dla mojego wieku. Podziękuję ci należycie. Tak jak na to zasłużysz. Enundzie, dostaniesz swoje śledzie. Mam sprawdzić piwnicę. Tak. A tu jest jakbyśmy nie chcieli tego zrobić, no ale chcemy. A właśnie, <laughs> czy on miał... Nie, nie miał propozycji, że coś sprzeda chyba. Chociaż, no, ustalmy to jeszcze, bo tu jeszcze jest parę rzeczy do podniesienia. A nie. Nie miał jednak. Tu coś jest, ale to na razie może odpuśćmy sobie. To mnie bardzo interesuje. I tutaj też coś ciekawego, ale może jednak wpierw tu. Tak, tak. I szybko tu. O! Plus 2 do many. A ta jednostka uciekała, więc... No tak, są bardzo słabi, ale nie będziemy na razie z nimi zadzierać. Chodzi o to, że zamierzam możliwie szybko rozwinąć moją taką umiejętność, takie osiągnięcie związane z pułapkami. I chodzi o to, że gdy już zacznę walczyć z moimi przeciwnikami, to wolę, żeby moja armia miała bardzo dużą przewagę, żeby postać była możliwie mocno rozwinięta, aby udało się bardzo szybko te pułapki zaliczyć, to całe osiągnięcie. Tutaj widzę, że coś fajnego jeszcze jest. O! Fajnie, runka. Zielone to jest u mnie podstawa. I niebieskie też zresztą. No to szybko pogadamy tu. Hakon! Kto idzie? Nie podchodź. Jestem uzbrojony i niebezpieczny. Jestem prawdziwym berserkerem. Sam Fafnir się mnie boi. Mam na imię Olaf i nie chcę cię skrzywdzić. Jak się nazywasz? Przestań machać mi przed nosem tym kijem.
Żywy H. Niesamowite. Jestem Hakon z wioski Konrak. Ubiegłej nocy nasza wioska została zaatakowana przez nieumarłych. Wszyscy, którzy byli w pobliżu, wdali się w walkę z nimi. W rzeczywistości sam nie walczyłem zbyt długo. Złapałem topór dziadka wiszący na ścianie, wybiegłem na ulicę i wtedy coś ciężkiego spadło na mnie, pozbawiając przytomności. Gdy się ocknąłem, wokół nie było żywej duszy, oprócz bandy kuli. Wziąłem nogi za pas i uciekłem, gdy tylko nadarzyła się okazja. Ale zapomniałem o toporze. Rozprawiłbym się z tymi martwiakami, ale nie mogę walczyć bez mojego topora. To sprawa honoru rodziny. Doświadczenia nie za dużo, kasy tak sobie. W sumie ja nie mam problemu z kasą. Dobrze, Hakonie, zrozumiałem, odzyskam twoją broń. W tym czasie usiądź sobie na chwilę. Chyba dalej dzwoni ci w uszach po tym uderzeniu, prawda? No i spadamy stąd. O, tutaj trochę złota widzę, ale smok troszkę bliska. O, tu by mnie interesowało. Czyli tak, to, obrona plus 2. Bardzo fajnie. Tutaj. To, to i to. Tutaj też nie będziemy za bardzo czekali na nich. Tu może być coś ciekawego, ale oni chyba są stacjonarni. Tak. Tutaj. O, to bym chciał. I to też. Czy oni są stacjonarni? To jest pytanie. No tu niestety z tej strony nie mogę wylądować, a oni jednak cały czas się tutaj znajdują, ale może będzie na to sposób, tylko że oni muszą odejść. Ale boję się, że jednak ta jednostka taka troszeczkę jest niemrawa, ale jest na to też sposób. Aha, aha. Tutaj. Strażnik! Zatrzymaj to! <laughs> Po co ty tam stoisz, co? Chyba dla fanu. Oj, chyba na kamieniach wylądowałem. <laughs> Aj, aj, aj. O, coś zakopanego. Kasa. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tutaj. Tu. Okej. I lecimy po towarek.
Czyli to, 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 a to. Szał plus 5. Świetnie. Chyba tu już nic więcej nie ma. A lepiej będzie się stąd wynosić. Miśki, dokąd wy idziecie? O, tu jest jakaś chatka. A nie, to jest ten tartak, dobra, to ja już to znam. Tutaj znajduje się jakaś mieścinka. To bym chciał. Tutaj też jest coś interesującego. Zrobimy taką szybką akcję. Tak. Oj, wyciągnę ich troszkę. Okej. Oj. Czasami tak się dziwnie postać ustawi, że odlecieć nie można. To jest ten... A, ta broń. Dobra, to zaraz to odniosę, tylko jeszcze chcę pozbierać to, co jest do pozbierania. Okej. Obrona plus 1, świetnie. Dobra, teraz gdzie on stał? To gdzieś tak tu mi się wydaje, że to... Nie, to w dół trzeba było. To było nad samym wybrzeżem. O, właśnie widzę go. Tylko teraz damy sobie troszkę czasu, żeby ta jednostka duchów troszeczkę sobie... Albo właśnie sprowokuję ich. O, i coś zakopanego było tutaj. Kryształki, fajnie. Znaczy w sumie wolałbym runki. A to było na tyle. I lecimy do naszego sponsora. Okej. I pogadajmy. To ty, Olafie, naprawdę myślałem, że to znowu nie umarli. Znalazłeś mój topór. Oto topór. Znalazłem go w ruinach twojej wioski. Czy to ten? Olafie, jesteś prawdziwym wikingiem. Dziękuję ci. Teraz mogę pomścić poległych braci. Najprawdopodobniej sam zginiesz, a to nie pomoże twoim braciom. Nie ma tu żywej duszy. Lepiej zrobisz, jeśli dołączysz do Ingwara. On potrzebuje teraz każdego, kto zdoła walczyć. Olafie, dziękuję za zwrócenie mi topora. To nie jest zwykły kawał żelaza. Jest dla mnie tak ważny, jak wspomnienie o moim dziadku. Cóż, szybko udaj się do Ingwara, zbiera wojowników, będziesz pod dobrą opieką. Czyli nic więcej ciekawego nie masz do powiedzenia. I w sumie się dopiero teraz wyniósł, czyli musiałem z nim drugi raz pogadać. Oj, chciałem wystartować, ale niestety nie udało się. Martwi mnie to, że moich przeciwników jest tu troszeczkę dużawo.
Dobra. Wygrajmy to. Dla nas i dla naszych bliskich. Pokonajmy ich. Co tu możemy zrobić? Co to w ogóle jest? Czy to jest plus, czy to jest minus? Posąg przedstawiający jednego z najsurowszych krasnoludzkich bogów. Oj, to będzie chyba burze śnieżne <laughs> zsyłać. No to ja nie wiem, ale to jeszcze może poczekajmy, co? <laughs> Tu. Nie trafisz. Ale gdyby podejść o jedno pole i to dobrać, i to, i jeden jest szansa. Dwóch nawet padło, fajnie. Obszaróweczkę, jak najbardziej, ale jeszcze damy to. Aha. Gincie. Jeżeli możecie zginąć będąc... Aha, to w ten sposób działa. Wow. To jeszcze tylko dwóch. Fajnie było się w sumie odsunąć, żeby to moich nie atakowało. Tak, ty tutaj nic nie rzucasz, prawda? Ja teraz przez jakiś czas nie grałem, gdyż zajmowałem się klątwą w Hearthstone'ie. Ten dodatek taki fajny. I teraz mogę troszkę nie pamiętać. Okej. Na dzień dzisiejszy brakuje mi 890 golda, aby wykupić wszystkie skrzydła Naxa, ale myślę, że uda mi się to dozbierać, bo to jeszcze sporo czasu. Nie, oni muszą się, że tak powiem, przemieszczać, bo mogą być problemy. Usną i będzie problem. Duży problem. Teleporty. No to będziemy bić. Jednego straciłem, niedobrze. No ale trudno się mówi. Jestem na etapie rozbudowy armii. Poza tym ta walka w ogóle miała się nie odbyć, bo kto by przypuszczał, że mi się zaklinuje możliwość ucieczki w przestworza. Tu. To może nawet to zniszczmy, co? Bo to jednak jest troszeczkę zbyt ryzykowne. Która to była obszarówka? Aha, ja mogę przekazać. Tu jeszcze jeden. Tu mogę. Jeden ruch. No i to będzie to. Dużo szału. Jakby ktoś się pytał. To by można było zaatakować. A spójrzmy na to w ten sposób. Albo dobić to. Niech będzie.
Tutaj rzucanie. Aha. A co to jest za daleko? Aha, bo oni stoją za blisko. No to dobra, nie rzucamy, tylko zwyczajnie wykończymy ich. Teraz byłoby dobrze na tym stanąć, bo nie widzę tego paskudztwa, które rani moich... To... Czy to... Nie no, to raczej. Okej. Oni też są tutaj dosyć groźni. Aha, no to tutaj staniecie, jest fajnie. Dobra, co tu możemy jeszcze zrobić? Atak na to? Nie, no to raczej uderzymy tu. I też będzie fajnie. Najgorsze jest to, że mam straconego i że jeszcze pewnie tutaj stracę. Tu? Nie. Lepiej tu. Tak. Teraz jedna sprawa mnie zastanawia. Jakbym użył tego. Którędy oni pójdą? Teleportną się? Pójdą tędy, pójdą tędy. Nie, wydaje mi się, że bardziej prawdopodobne jest to, ale z drugiej strony tu mamy większą pewność, że oni mogą iść tylko przed siebie. Niech będzie tak. Tak nie wierzę, żeby chcieli tutaj... To... Ale tu raczej ja już to widzę w ten sposób. Nie, tutaj. Zdecydowanie tu. To... A gdybym się wycofywał... Pomyślmy. Szybkość 2. No to w sumie takie wycofanie. Poza zasięg. Raz, dwa. No to może mieć sens. I tutaj poczekacie. Tu. Dobra, czekamy. Tylko to można wybrać. Czekamy. Tutaj, no trzeba by osłabiać, zdecydowanie. Oni raczej nie powinni już stanowić wielkiego problemu. Choć z drugiej strony spróbujemy jednak pozbawić ich. Ja najbardziej się boję, że miśki mogą tutaj ucierpieć. A w ogóle ciekawe, czy jestem w stanie uratować tego. Tutaj wybieramy runkę szczęścia i czekamy. Dobrze, oni mogą tankować. Miśki wycofujemy zdecydowanie, tak?
A jednak poszedł sobie tak, po prostu. Czyli... Ale nie, no to czyli pułapka tutaj by zadziałała. Dobrze, zostali powstrzymani, ale teraz trzeba by było z tymi skończyć. Nie, to raczej chyba to jest nie do wykorzystania tutaj. Bijemy. Czy ja runkę wybrałem? Już nie pamiętam. Pewnie nie. Tutaj będziemy rzucać ewentualnie w tych. Ile wy macie? Dwa. Aha, ale teraz stracili. Wydaje mi się, że w pierwszej kolejności powinienem jednak z tymi się pożegnać. I będziemy do tego dążyć. W sumie może te miśki jednak tu mogłem bardziej wycofać. Tutaj. To. Oj, czuję, że oddadzą i to ostro. A czekać, czekać to ja już nie mogę. Cóż, bijemy. 40. Wow. To zrobiło wrażenie nawet na mnie. Oni powinni tutaj już z tym skończyć, więc tych raczej powinienem Aha, właśnie miałem się przekonać o czymś. Jest! Świetnie! Tylko żeby miśków nie ubito. Tam się kryjcie dobrze. Czy to paskudztwo się pojawi? Nie, nie ma. Tutaj, no teraz to ja już, że tak powiem, cieszę się, że to się znowuż pojawiło. I będzie można dzięki odpowiedniej ilości szału coś tutaj zdziałać. Natomiast jeśli chodzi o tą jednostkę, to dobrze by było jednak zestrzelić ją. Chociaż oni będą pierwsi. To raczej w ten sposób widzę. Teraz tak, wycofujemy się. Może nawet tutaj. Tutaj zajmiecie pozycję, dzięki czemu będziecie mogli strzelać. Czy raczej rzucać <laughs> toporami. Tu, no oczywiście, wykańczamy. Niezbyt przyjazną nam formację. O, dobrze, że to paskudztwo jest tutaj. A nie przy moich jednostkach. Przecież to by była masakra. Już nie mam możliwości wskrzeszania. Okej. A miśki A właśnie, jak one śpią, to one się leczą. Także to akurat jest jak najbardziej sensowne. Aha. Nie, no to kończymy, no przecież co tu będziemy. Tylko dobrze było zabić ich magią albo szałem. O, magią.
Świetnie. I bez strat własnych dużo doświadczenia zdobytego, czyli w sumie przypadek, ale szczęśliwy przypadek. Korzystając z tego, że to był szczęśliwy przypadek, przeszukajmy tutaj teren. Nie, ale nic tutaj nie ma. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka, trochę długiego, ale myślę, że nie będziecie mieli do mnie o to pretensji. Trzymajcie się.